Czereśniowy potwór. Czereśnie się zaczęły. O. Żartuję, piękny gołąbek. Ale mnie tu czereśnie wyżera. Bardzo lubi czereśnie. Czereśniak. E, idzie chyba szukać kukurydzę z wczorajszego dnia. <laughs> Karmi się teraz gołębie. Zimą się karmi sikorki i inne malutkie stworzenia Boże. Poszedł zobaczyć, czy coś nie zostało, bo ja tutaj gołębiom rzucam na ziemię jedzonko. Nie ma nic.